Podróż autobusem trwała długo i była dość spokojna. Większość czasu spędziłem, gapiąc się przez okno albo zasypiając i budząc się na przemian. Byłem ostatnim pasażerem, po tym jak kilka osób powysiadało w małych miasteczkach. Autobus nagle się zatrzymał i wsiadł do niego strapiony mężczyzna. Powlókł się przejściem, usiadł naprzeciwko mnie i zaczął intensywnie bazgrać coś w swojej zniszczonej, oprawionej w skórę książce. Wyglądał na starszego. Był może po 60. Jego wyraz twarzy sugerował, że nie czuł się najlepiej. Siedział w znoszonym i brudnym stroju turysty. Całą podróż spędził zapisując i kartkując swoją książkę. Około godziny przed moim wyjściem kierowca autobusu zawołał: Posterunek Straży Parku Narodowego Reinheim. Mężczyzna gwałtownie wstał i pobiegł naprzód autobusu. Gorączkowo przeszukał kieszenie, po czym wrzucił drobne na ladę biletową i wybiegł bez słowa. Ciekawe, dokąd się tak spieszył. Jakiś czas później kierowca autobusu zawołał, dając mi do zrozumienia, że to już mój przystanek. Gdy miałem wysiąść, zauważyłem, że strapiony mężczyzna, o którym przed chwilą wam opowiadałem, wysiadł w takim pośpiechu, że zostawił książkę na siedzeniu za kierowcą. Pomyślałem, że ją schowam. Jeśli spotkam go na szlaku, będę mógł mu ją zwrócić albo oddać strażnikom w drodze powrotnej do domu. Szlak był pusty, z wyjątkiem okazjonalnych jeleni i królików przemykających między drzewami. Spędziłem godzinę wsłuchując się w chrupnięcia pod butami, ptasie nawoływania oraz szelest liści i świszczących cichutko na wietrze igieł sosnowych. Gdy słońce zbliżało się do horyzontu, uznałem, że nadszedł czas, aby rozbić obóz na noc. Znalazłem odpowiednie miejsce obok małego strumienia i zacząłem rozpakowywać plecak. Rozbiłem namiot, zebrałem trochę drewna na opał i zagotowałem wodę ze strumienia, aby nawodnić liofilizowany posiłek. Słońce zaszło, a temperatura zaczęła spadać. Otuliłem się śpiworem, ale nie mogłem się pozbyć pragnienia, które starałem się ignorować przez cały wieczór. Zerknąłem na książkę, która leżała na wpół zagrzebana w otwartej pokrywie plecaka. Sięgnąłem po nią i przerzuciłem kilka pierwszych stron. Charakter pisma był zwięzły i schludny. Książka zaczynała się jak każdy dziennik, który uzupełnia się w celu opisania wyprawy.
Krótkie wpisy o warunkach na szlaku, notatki o pogodzie i kilka szkiców kwiatów. Jeden wpis opisywał nawet spotkanie z lisem z zaskakująco poetycką szczegółowością. Właśnie przewracałem kolejną stronę, gdy usłyszałem wołanie. Halo? Jest tam ktoś? Powoli rozpiąłem namiot i wychyliłem głowę. W słabym blasku dogasających węgli ledwo dostrzegłem sylwetkę mężczyzny stojącego kilka metrów ode mnie. Przepraszam, że przeszkadzam. Zauważyłem ognisko. Powiedział mężczyzna. Czy mógłbym rozbić tu namiot? Robi się późno, wolałbym nie błądzić i nie szukać innego miejsca po ciemku. Tutaj gościnność wydawała się mniej wyborem, a bardziej niepisaną zasadą. Jasne, jest tu jeszcze mnóstwo miejsca. Odpowiedziałem niepewnie. Przykucnął i zaczął wprawną ręką rozniecać ogień. Kilkoma szybkimi ruchami rozpalił żar. Ogień rozbłysnął jaśniej niż wcześniej przez cały wieczór, trzaskając i znów ożywając, rozpędzając cienie i oświetlając jego twarz. Wyglądał na 50, był prawie łysy, z małymi kępkami włosów oblepiającymi skórę głowy, cieniami wokół oczu i nieogoloną brodą. Jego ubranie było pokryte gdzieniegdzie zaschniętym błotem. Uśmiechnął się blado. Mam nadzieję, że ci to nie przeszkadza, powiedział, zerkając na mnie. Usiadł na kamieniu naprzeciwko i ogrzał dłonie nad ogniem. Mam na imię Erik, powiedział po chwili. Długo tu jesteś? Jestem John. Pierwszy dzień, a ty? Wystarczająco długo, odpowiedział z uśmiechem. Cóż, nie chcę cię za bardzo rozbudzać, bo jestem pewny, iż moglibyśmy przegadać przy tym ognisku całą noc. Wpełzłem z powrotem do śpiwora, gdy rozbijał namiot obok mojego. Ostatnią rzeczą, jaką zobaczyłem, zanim zasnąłem, była jego sylwetka. Siedział zupełnie nieruchomo przy ognisku. Dzień dobry, mruknąłem, wychodząc z namiotu. Nie słyszałem, żebyś wstawał. Spojrzał na mnie z wymuszonym uśmiechem. Wstałem wcześniej i pomyślałem, że zagotuję ci wodę na kawę. Zamarłem. Skąd wiesz, że piję rano kawę? Wczoraj rozpoznałem kwaśny zapach twojego oddechu. Pomyślałem, że chcesz mieć zagotowaną wodę. Jego ton pozostał nonszalancki. Niektórych nawyków trudno nie zauważyć. Przeszukałem plecak i wyciągnąłem małą puszkę kawy rozpuszczalnej. No cóż, mam trochę chleba, jeśli chcesz. Rick pokręcił głową. Dzięki, już jadłem. Nalał gorącej wody do dwóch kubków, a ja wsypałem do mojego trochę kawy. Sięgnąłem, żeby wsypać ją też do kubka Erika, ale on szybko uniósł go do ust z czystą, gorącą wodą i wypił ją jednym szybkim ruchem. Może woli herbatę, pomyślałem.
Po śniadaniu zgasiliśmy ognisko i sprawnie spakowaliśmy namioty oraz sprzęt. Poranne światło przebijało się przez drzewa, rzucając długie cienie na leśne poszycie. Rozłożyłem mapę i kompas, po czym zacząłem planować kurs do następnego miejsca biwakowego. Wtedy poczułem, że Erik kładzie mi rękę na ramieniu. Znam drogę, powiedział bez ogródek. W jego głosie nie było arogancji, tylko pewność, która nie pozostawiała miejsca na dyskusję. Powietrze było rześkie, a ptaki od czasu do czasu nawoływały się z wierzchołków drzew. Erik poruszał się z łatwością, bez wahania pokonując skały i zbocza. Wędrowaliśmy godzinami w milczeniu. Co ciekawe, Erik zwolnił, by iść za mną, od czasu do czasu wskazując mi drogę lub komentując moje kroki. Początkowo myślałem, że po prostu daje mi przestrzeń, ale nie mogłem pozbyć się wrażenia, że albo chciał mnie obserwować, albo nie chciał, żebym ja obserwował jego. Las zdawał się reagować na nasz ruch. Szelest liści stał się cichszy, a ptaki, które witały poranek, zamilkły. W końcu parcie na mocz zmusiło mnie do odłożenia plecaka i przejścia za pobliskie drzewo. Kiedy wróciłem, zauważyłem, że zamek błyskawiczny głównej komory plecaka był lekko zaciągnięty. Potrzebowałeś czegoś z mojego plecaka? Zapytałem Erika. Rzuciłem okiem na twój kompas, żeby upewnić się, że zmierzamy we właściwym kierunku. Nie chcąc drażnić mojego nowego towarzysza wędrówki, skinąłem do niego głową i ruszyliśmy dalej. Ścieżka stopniowo rozszerzała się, tworząc polanę. Przed nami znajdowało się idealne miejsce na obóz. Rozpakowałem namiot, podczas gdy Erik z wprawą rozpalał ognisko. Chodź, pomogę ci z tym, powiedział Erik i do mnie podszedł. Chwycił śledzie namiotu i wbił je w ziemię gołą, płaską dłonią. Widząc moje zaskoczenie, poklepał mnie po plecach. Poczułem, że jego dłoń była zimna, nawet przez materiał mojej koszuli. Wrócił do ogniska, siadając i obserwując mnie niepokojąco uważnym wzrokiem. Czekając, aż zagotuje się woda na kolację, wyjąłem z plecaka oprawioną w skórę książkę. Otwierając ją, zauważyłem, że oczy Erika lekko się rozszerzyły. Widziałem w nich błysk, który zniknął równie szybko, jak się pojawił. Wrócił do swojej normalnej postawy, opierając dłonie na kolanach i wpatrując się w płomienie. Oparłem się o kłodę drzewa, otworzyłem książkę tam, gdzie skończyłem poprzedniego wieczoru i kontynuowałem czytanie. 4 października 2025.
Dotarliśmy na pierwszy kemping w dobrym czasie, na długo przed zachodem słońca. Świetny początek naszej pięciodniowej pętli, bezchmurne niebo, lekki wiatr z zachodu. Po północy obudził mnie strzał. Torba Erika była pusta. Zawołałem go, ale nie usłyszałem odpowiedzi. Wyszedł z ciemności kilka minut później i powiedział, że musiał odstraszyć niedźwiedzia czającego się w pobliżu obozowiska. Rano rozejrzymy się po okolicy. 5 października 2025. Wokół obozu nie było nic niezwykłego. Znaleźliśmy odciski, ale nie niedźwiedzia. Erik był raczej cichy. Mówi, że źle spał. Powietrze było ciężkie, na horyzoncie widniały chmury burzowe, ale burza nie nadeszła. Szlak był w większości suchy. 6 października 2025. Nie widziałem, żeby Erik jadł i pił od wczorajszego ranka. Machnął ręką, gdy zaproponowałem mu śniadanie. Nad strumieniem nie napełnił butelki. Przy lunchu powiedział, że nie jest głodny. Może ma mdłości. Próbowałem przywołać jakieś stare historie dotyczące okolicy. Wydawał się dziwnie zaciekawiony, jakby słyszał je po raz pierwszy. Nie dodawał szczegółów, ani nie poprawiał mnie, jak to zawsze wcześniej robił. Po prostu patrzył na ognisko. Poza tym było bardzo wilgotno, a pełnia księżyca sprawiała, że w nocy była niezła widoczność. 7 października 2025. Wczoraj w nocy obudziłem się dwa razy. Erik jeszcze nie spał, chyba mnie nie zauważył. Postanowiłem dziś rano skonfrontować się z jego dziwnym zachowaniem. Dziś rano popatrzyłem na niego uważniej. Siedział bez wyrazu. Zauważyłem, że jego reakcje zawsze pojawiają się sekundę za późno, jakby próbował wymyślić, jak powinien zareagować. Jego skóra też wygląda inaczej. Pojawiły się nowe zmarszczki. Ma lekko żółtawy odcień, a włosy zaczęły mu wypadać. Jedyne wytłumaczenie, jakie mam, to to, że coś go mogło zatruć. 8 października 2025. Nie je, nie śpi, nie mruga. W jego oczach nie ma duszy. Po prostu siedzi przy ognisku i obserwuje. Wycinam dziurę z tyłu namiotu. Dziś wieczorem uciekam. Podniosłem wzrok z nad dziennika i spojrzałem Erikowi w oczy przez ogień. Przez chwilę żadne z nas się nie poruszyło. Potem, nie odrywając wzroku, powiedział spokojnie. Woda jest gotowa. Ręka mi drżała, gdy mocowałem się z paczką suszonego kurczaka i wlewałem do niego gorącą wodę. Plastik głośno zaszeleścił w ciszy. Erik lekko się poruszył. Blask ognia migotał na jego twarzy. Otworzył małą paczkę kurczaka. Wydłubał kawałki mięsa gołymi, brudnymi palcami.
Dolał wody do sosu i połknął wszystko w całości. Nic nie mówiłem. Erik po chwili przemówił. Te lasy są stare. Opowiadają historie, jeśli tylko potrafisz uważnie słuchać. Jakie historie? Zapytałem, starając się nie okazywać niepokoju. No cóż, jest jedna o stworzeniu, które jest tu dłużej niż istnieje jakakolwiek mapa czy szlak. Większość ludzi myśli, że to tylko lokalna legenda, ale widziałem znaki sugerujące co innego. Pochylił się do przodu i przez chwilę na jego twarzy malował się wyraz smutku. Mówią, że dawno temu niedaleko stąd mieszkał pewien człowiek. Myśliwy, sprytny i silny, ale z głodem, którego nie mógł zaspokoić żaden pokarm. Zaczął polować nie na jelenie, nie na króliki, ale na ludzi. Na wędrowców, włóczęgów, na każdego, kto był na tyle głupi, by zapuścić się zbyt daleko w las. Jadł ich mięso, nosił ich skóry i uważał się za takiego, którego nie dotyczą prawa obowiązujące innych ludzi. Za jego zbrodnie Bóg, a może coś starszego, przeklął go, by na zawsze wędrował po lasach, nigdy nie zaznając spoczynku i nigdy nie czując przynależności. Aby go jeszcze bardziej dręczyć, jak mówią, otrzymał dar. Mógł przybrać postać dowolnego mężczyzny lub kobiety i nosić dowolną twarz. Mógł ich studiować, żyć obok nich, niemal oszukiwać samego siebie, wierząc, że znów jest człowiekiem. Niemal. Erik rozniecił ogień patykiem. Nieważne, ile się nie nauczył, jakby się nie śmiał, jakby nie płakał, jakby nie opowiadał historii, była jedna rzecz, która zawsze go zdradzała. Coś było nie tak z jego twarzą. Jego oczy były pozbawione duszy. Kiedy ludzie to zauważyli, kiedy przyjrzeli się mu zbyt uważnie, cóż, wtedy musiał się pożywić. Zatrzymał się, pozwalając ciszy wypełnić polanę. Mówią, że wciąż przechadza się po tych lasach. Słucha, uczy się. Ma nadzieję, że ktoś pomyli go z człowiekiem. Tak, faktycznie straszna historia. Mruknąłem, nie mogąc już patrzeć mu w oczy. W głowie mi huczało. Czy powinienem się ruszyć, rzucić do lasu i zaryzykować zostanie złapanym w ciemności, czy zostać i udawać, że nic się nie zmieniło? Każdy instynkt nakazywał mi uciekać, a jednak moje ciało zamarło jak posąg. Przyglądałem się rysom twarzy mojego towarzysza i z każdym spojrzeniem czułem coraz większy ucisk w żołądku. Jego skóra była blada i nierówna, w niektórych miejscach luźna, a w innych zbyt mocno naciągnięta na kości. Prawdę mówiąc, była wręcz pożółkła, z domieszką fioletowych siniaków na szyi. Wyglądała, jakby rozpoczynał się wczesny etap jej rozkładu.
Nawet jego oddech wydawał się nierówny, płytki i powolny, jakby starannie odmierzał ilość powietrza w każdym wdechu. Byłem ślepy na prawdę, która patrzyła mi prosto w oczy. Zacisnąłem dłonie w pięści, żeby nie było widać drżenia. Zmusiłem się do równego oddechu i neutralnego wyrazu twarzy. Mój umysł gorączkowo szukał odpowiednich słów, sposobu na rozładowanie napięcia. Potarłem oczy, udając ziewnięcie ze zmęczenia i wymamrotałem coś o wcześniejszym zaśnięciu, mając nadzieję, że mój głos nie zdradzi lęku, który we mnie narastał. Gdy mój umysł zaczął analizować nieścisłości w jego przebraniu, nie mogłem powstrzymać się od pytania, czy mógłby zrobić to samo ze mną. Wślizgnąłem się do namiotu i powoli, ostrożnie zasunąłem za sobą zamek błyskawiczny. Palce mi drżały, gdy rozkładałem mapę, a papier szeleścił zdecydowanie za głośno. Śledziłem linię palcem, szacując najbliższą drogę do cywilizacji na nieco ponad 40 kilometrów. Problem w tym, że nie byłem nawet pewien naszej lokalizacji po tym, jak podążałem za Erikiem przez cały dzień. Niestety to była jedyna opcja, jaką miałem. Musiałem wziąć tylko najpotrzebniejsze rzeczy. Latarka, kompas, mapa, nóż, butelka wody, batony proteinowe, zapałki i dziennik. Wszystko to upchnąłem do małego woreczka ze ściągaczem, w którym to zazwyczaj mieścił się mój śpiwór. Pobudzony wpisami w dzienniku, ostrożnie wyciągnąłem nóż z pochwy. Chwyciłem go obiema rękami, żeby go unieruchomić i wbiłem stal w nylon namiotu, aż materiał pękł z cichym sykiem. Przecisnąłem się przez szparę. Każdy szelest materiału był dla mnie ogłuszający, po czym wślizgnąłem się w ciemność tuż poza zasięg światła ogniska. Las ciągnął się bez końca. Jedynymi dźwiękami był mój chrapliwy oddech i bicie serca. Pod nim, początkowo ledwo słyszalne, było coś jeszcze. Cichy pomruk na granicy słyszalności, jakby ktoś szeptał w oddali. Gdy podbiegłem bliżej, dźwięk przerodził się w szum wody. Rzeka była szersza niż się spodziewałem. Księżyc migotał na powierzchni, a srebrne smugi rozpadały się na kawałki tam, gdzie nurt się wzburzył. Zawahałem się, rozważając, czy przedzierać się przez lodowatą wodę, czy szukać drogi naokoło, gdy z kierunku, z którego przyszedłem, rozległ się nagły huk. Gałęzie trzaskały, konary pękały, coś poruszało się szybko i zmierzało prosto na mnie. Zerwałem worek z ramion i rzuciłem go przez wodę. Wylądował z głuchym hukiem na żwirze na przeciwległym brzegu. Wkroczyłem do wody. Zimno było natychmiastowe i brutalne. Kłuło mnie niczym igły w nogi.
Prąd niemal mnie nie zwalił. Wyrwał but z mojej lewej stopy i pociągnął go w dół rzeki. Brodziłem w kierunku ogromnego, splątanego drzewa zablokowanego na skałach. Moje ciało przyciskało się do śliskiego drewna, powoli zanurzając się, aż tylko moje oczy wystawały ponad powierzchnię. Zmusiłem się do pozostania w bezruchu, napinając wszystkie mięśnie. Spełzło z drzew na czworakach. Jego kończyny wyginały się w niemożliwych kierunkach, poruszając się z nienaturalną elastycznością. Jego kręgosłup wyginał się groteskowo, odwrócony niczym u demonicznego akrobaty. Głowa Erika była skręcona wokół jego własnej szyi, a oczy wpatrywały się przed siebie. Wszedł do wody, zmierzając prosto w stronę mojej kryjówki. Każdy krok był przemyślany. Wyglądał niczym drapieżnik zbliżający się do ofiary. Zatrzymał się i gwałtownie wyprostował, niczym pies wyczuwający zapach. Węszył w powietrzu i powoli przechylił głowę w dół rzeki. Nagle, w jednym przeraźliwie szybkim ruchu, rzucił się w tamtym kierunku, przedzierając się przez wodę z prędkością, która przeczy ludzkiemu wyobrażeniu o prawach fizyki. Wygrzebałem się z lodowatej wody i zataczając się dotarłem do brzegu. Upadłem na chwilę na żwir, z trudem łapiąc powietrze. Powoli udało mi się wstać. Zarzuciłem worek na ramię i zataczając się wszedłem między drzewa. Moja lewa stopa, teraz chroniona jedynie przez mokrą wełnianą skarpetę, bolała przy każdym kroku. Przeszywające dreszcze bólu wędrowały przez nogę, gdy stawałem na ostrym kamieniu lub szpiczastej gałązce. Oparłem się o drzewo i zsunąłem się po nim nieznacznie, aż plecy mocno oparły się o korę. Potrzebowałem ciepła i suchego ubrania, ale ognisko prawdopodobnie byłoby niczym więcej, jak oczywistym kierunkowskazem wskazującym moją lokalizację z wielu kilometrów. Z drżącymi rękami sięgnąłem po torbę i wyciągnąłem oprawioną w skórę książkę. Trzymałem ją płasko, aby oświetlić stronę światłem księżyca i przerzuciłem ją do następnego wpisu. 9 października 2025. Ludzie ewoluowali, aby stać się ekspertami w rozpoznawaniu wzorców. Nasze mózgi poświęcają cenną energię na analizę twarzy w czasie rzeczywistym. Krzywizny ust, rytmu mrugnięć, subtelnego przesunięcia źrenicy.
Większość ludzi tego nie zauważa, to nieświadome. Jednak kiedy jakiś szczegół nie pasuje do oczekiwanego wzorca, coś pradawnego i głęboko w nas ukrytego się buntuje. To instynkt doskonalony przez tysiące lat, zaprojektowany, aby chronić nas przed tym, co nienaturalne. Jeśli to czytasz, nie popełnij tego samego błędu, co ja. Spędziło wieki doskonaląc swój kamuflaż, ponieważ pragnie tego, czym nigdy tak naprawdę nie będzie. Wyglądać jak człowiek. Nie niszcz tej iluzji, ani na sekundę, nawet w myślach. Odepchnąłem się od drzewa. Zesztywniały mi wszystkie stawy, ale ruszyłem jakoś przed siebie. Zmusiłem się do cichego i ostrożnego chodu. Przebrnąłem z powrotem przez rzekę. Cel był już niedaleko. Na brzegu znalazłem szlak połamanych gałęzi i podążyłem za nimi, aż zobaczyłem słabą poświatę migoczącą między drzewami przede mną. Pole namiotowe wyglądało bez zmian. Znajome sylwetki namiotów stały dokładnie tam, gdzie je rozbiliśmy, ale nie było śladu Erika. Zdjąłem przymoczone ubranie, powiesiłem je na gałęzi i wyjąłem z torby suchy komplet. Usiadłem przy ognisku i wyciągnąłem ręce, by poczuć ciepło. Powietrze lekko podrażniło mi kark, po czym usłyszałem trzask stawów, które po kolei wracały na swoje miejsca. Ja mam coś, o czym chciałem ci powiedzieć. Znalazłem tę książkę w autobusie. Mówiąc to, przesunąłem kciukiem po zniszczonym grzbiecie. Może wiesz, do kogo należy? Może mógłbyś ją zwrócić właścicielowi. Erik wyłonił się z ciemności. Miał posiniaczoną szyję, a rozciągnięte resztki twarzy, wykrzywione na wiele sposobów, opadły, częściowo zasłaniając mu oczy i usta. Spojrzał na mnie ponad ogniskiem, po czym usiadł po drugiej stronie. Wziął ode mnie książkę i położył ją lekceważąco na ziemi obok siebie. Potem wyciągnął drugą rękę, w której coś trzymał. Znalazłem twój but. Przez chwilę patrzyłem na brudną skarpetę chroniącą moją stopę, po czym zmusiłem się, żeby spojrzeć mu w oczy. Dzięki. Wydusiłem z siebie. Chyba spadł ci ze stopy, powiedział Erik mimochodem. Miałem wyjątkowego pecha. Pecha? Powtórzył Erik, smakując to słowo w ustach. Nie, masz szczęście. Szczęście, że go znalazłem. Jak skończylibyśmy naszą wędrówkę, gdybyś nie mógł wygodnie chodzić? Każdy ruch wydawał się teraz przedstawieniem pod lupą najostrzejszego jury. Każde mrugnięcie i każde wypowiedziane słowo musiały brzmieć naturalnie. Zbyt szybkie, zbyt wolne, zbyt wyćwiczone, a krucha iluzja ległaby w gruzach. Powinieneś się przespać, ostatni etap będzie najtrudniejszy, stwierdził rzeczowo Erik.
Wdzięczny za nagłą możliwość ucieczki, skinąłem mu lekko głową i wślizgnąłem się do namiotu. Jednak sen nie nadchodził. Leżałem godzinami, uważnie nasłuchując i czekając, aż coś się wydarzy. Wkrótce nastał poranek i wyszedłem z namiotu, by znaleźć Rika dokładnie tam, gdzie go zostawiłem. Coś było nie tak. Przedmiot, który podtrzymywał mnie przy życiu, zniknął. Kiedy po raz ostatni pakowaliśmy namioty, zauważyłem w palenisku poczerniałe i szare resztki skóry oraz papieru. Szlak był nierówny i usłany śliskimi kamieniami, mokrymi od nocnej rosy. Skupienie się na każdym ostrożnym kroku dało mi chwilową mentalną ulgę od drapieżnika, którego czułem, czającego się zaledwie kilka kroków za mną. Gdy wyszedłem zza linii drzew na drogę, kroki za mną nagle ucichły. Odwróciłem się i spojrzałem w ciemny las, w którym spędziłem weekend. Jedynymi śladami po nim były ślady czworonożnego zwierzęcia odciśnięte w ziemi obok moich butów. Czekając na przystanku, w myślach odtwarzałem każdą chwilę ostatnich kilku dni niczym koszmar, z którego nie mogłem się obudzić. Autobus z hukiem ruszył z przystanku. Odchyliłem się w fotelu. Chłodna szyba przycisnęła mi się do skroni i powoli wypuściłem powietrze. Po chwili wsunąłem rękę do kieszeni kurtki i poczułem coś suchego i kruchego. W dłoni miałem zwęglone skrawki papieru. Krawędzie były poczerniałe i kruche, ale napisy wciąż były czytelne. Wyjąłem telefon i otworzyłem notatnik. Starałem się jak najlepiej opisać wszystko, co się wydarzyło, póki wspomnienia są jeszcze żywe i świeże w mojej pamięci. Autor opowiadania Decisive Unluckiness. Tłumaczenie i opracowanie Quadrotes. Osoby wspierające powstawanie nowych treści to Kalusia, Syrenka Ladacznica, Sebastian Król, Gregorikos, Wiktor Walczak, Milkey Rainbow, Krzysztof 'kozak' Ślęzak, Stary Trześwy, Tomi Li Dżons, Mrs. Line 97, Adrian Masłowski, Alex Lee TV, Ordinary Ozzy, Żelka, Uthar_Drace, Mati 101M, Haron Phoenix Jarson, Olivia, Shadow Ninja, Sabina Skręt, boakrztusiciel, Cichu 666, Wrona, Szat Olo, Cadar, Petros, Ewelina Kaczyńska, Zombie, GBB3, Szef Kojot, Sasuke GT86, SMD, Jula Janiszewska, Bogon Trypi, Maciej Witkowski, Jimmy 1337, John Jigsaw Kramer, EBB, Nathan Neilo, High Player, Oblivion, Little Nia, Rastuch 89, Emilos, Sandra B, Zmywarka Gienia, Po prostu Filip 201, Dawid Nowaczyk oraz Ania Steltner. Do usłyszenia.